Siema, tu Master Hyzio, witam was w osiemdziesiątym trzecim filmie z G T A Vice City. No i teraz będziemy przechodzić kolejne misje poboczne, czyli tym razem misje policyjne. Sobie wybrałem Huntera do przechodzenia tych misji. No i taka ciekawostka, nieważne ile razy będziesz wsiadał do tego helikoptera, jak go zobaczysz, to i tak zawsze będzie lecieć na początku stacja Virak. Także no, lecimy. Brunatny grom. Czas start. No i na dzień dobry wysypicho. O. <laughs> Dobra, dwa. No. Piątka teraz. O. Opłaca się strzelać na pałę. <laughs> Master Hyzio. Specjalista od strzelania na pałę since twenty thirteen. Dobra, teraz si-, siódemka. Misja numer siete. Osiem. O. Na mostku? Tak, na mostku. Dziękuję. Misja dziewiąta. Dyszka.
Wow. Oj! <laughs> Kurwa, mało brakowało, żebym wpadł do wody. Ale dobra, jedenasta misja. No i dwunasta misja. I to będzie wszystko. No. Misja policyjna wykonana na poziomie dwunastym. Twój maksymalny pancerz może mieć teraz sto pięćdziesiąt punktów. Świetnie. I o to mi chodziło. Teraz tylko jeszcze pokażę taką gwoli ścisłości ciekawostkę, którą odkryłem. Właśnie lecąc Hunterem. To jest tak, jak sobie ustawimy taką kamerę, właśnie widzicie? I teraz będzie najlepszy efekt. Kurwa, co to było? <laughs> Dobra, katapultujemy się. Ło! Nie wiem, jak on to zrobił, że wstał w powietrzu. <laughs> No dobra. Więc... Więc to było tyle. No to nara.